Cześć byczki w czytankach majowych. Na wstępie chciałam Wam podziękować za Waszą, e, za Waszą obecność tutaj u mnie na kanale. Dzięki Wam się rozwijam. Jest mi bardzo, bardzo miło. E, I przechodzimy, kochani, do czytania. Przechodzimy do czytania. Nie będziemy się tutaj rozgadywać za mocno. Zobaczmy, jaka jest główna energia dla byczków na maj. Taka główna energia, główny taki potencjał dla Was na maj. Pięknie. Zobaczymy w dopowiedzeniu, czy będzie też tak <laughs> pięknie. E, jaka jest e, Wasza obecna sytuacja? Byczki. Najbliższe wydarzenia. Uuu, co pomaga? Co przeszkadza? Jeszcze tutaj rozwój sytuacji i ostateczny wynik. No ja widzę dla części z Was jakieś nowe chyba love story się szykuje dla singielków. Zobaczymy później na końcu. Mam taką talię jedną. To zrobimy sobie króciutki odczyt dla singli, dla związków. Mm, zobaczcie. Jaka cudna energia na spodzie talii. Szósteczka różdżek. No, wy macie, kochani, w maju ogromne szanse na jakiś sukces, na jakieś pokazanie się, na jakieś, yy, jakiś coming out, yy, który spotka się z, przychylność, z przychylnością yy, otoczenia. Macie szansę na awans, macie szansę gdzieś zabłysnąć swoimi umiejętnościami, macie szansę osiągnąć y, jakiś wasz cel. E, To jest sukces, kochani, no to jest sukces, no to jest radość z, z, z osiągniętych wyników. Także super, w końcu jakieś fajne czytania, bo już mam dosyć tych ciężkich. Eee. Co my tu mamy? Główna energia, król różdżek, kochani, podejmowanie działań, podejmowanie akcji, podejmowanie wyzwań. Tu jest pasja, tu jest siła, tu jest zdeterminowanie, tu jest pewność siebie, tu się chce, tu się robi, tak? Tu się chce i tu się robi. Także maj będzie dla Was takim e, zapalnikiem do, do wielu działań, podejrzewam, do kreatywności, do działania, do, do podejmowania być może pewnego sensownego ryzyka. No zobaczmy, o co chodzi z tym królem różdżek. Co ten król różdżek chce nam tu jeszcze dodatkowo powiedzieć? No kochani, no mówiłam, że dla części z Was, zobaczcie, as, as kielichów, kochani. No niektórzy z Was będą tutaj na bogato podejmować interakcje jakieś związkowe. Czy to jesteście w związku, czy, e, czy dopiero się przymierzacie, to będziecie tutaj no, nastawieni na, na to, żeby zdobyć to, co, co chcecie. Na to, żeby doprowadzić pewne rzeczy e, do, do końca. E, Będziecie tutaj być może o kogoś zabiegać, będziecie w takim, no, ja chcę tą panią, czy chcę tego pana e, i tutaj nic mi nie przeszkodzi, nic nie stanie mi na drodze, żeby spróbować się z nią umówić, czy żeby jakby też wprowadzić do istniejących związków, trwających związków, no troszeczkę tutaj ognia, troszeczkę takiej, takiego, takiego romansu. Wiecie, o co chodzi. No fajnie, fajnie. As kielichów też mówi o naszych, o naszych życzeniach, o, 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 o naszych pragnieniach, więc część z Was tutaj będzie bardzo mocno nastawiona na to, żeby spełnić jakieś swoje marzenia, jakieś swoje pragnienia, w końcu zdobyć się na odwagę, w końcu gdzieś się pokazać. Także no super, super, bardzo mi się to podoba. Lecimy dalej. Co tutaj mamy? Obecna sytuacja, Król Pentakli. Co ten Król Pentakli chce nam powiedzieć? Mam wrażenie, że jesteście skupieni na, na sprawach finansowych, tak? Lub są tutaj jakieś lęki o te sprawy finansowe, lęki o to, w jaki sposób macie zadbać o tą waszą sferę materialną, w taki sposób, żeby to było zgodne z waszymi oczekiwaniami, z waszymi dążeniami. Król Pentakli no, często jest szefem sam sobie, tak? To, to jest, to jest kierownik, to jest szef, to jest ktoś, kto ma własną, własną działalność, więc może część z Was zastanawia się nad taką formą, tak? E, zarobkowania, żeby w końcu pójść na swoje, natomiast są tutaj pewne blokady, są tutaj pewne lęki przed tym, czy sobie poradzicie, e, przed tym, czy, czy faktycznie jest to warte, mm, warte uwagi. No ósemka mieczy to są nasze, nasze blokady, tak? To my sami siebie zamykamy w tych strachach. To nie ma nic wspólnego z, z rzeczywistością.
tylko z naszą gotowością do podejmowania pewnych działań. No ale patrząc na tego króla buław, to ja bym powiedziała, że macie potencjał do tego, żeby, żeby przełamać tą, te swoje schematy, żeby wyjść z tej klatki. Najbliższe wydarzenia, kochani, as kielichów. Dlaczego as kielichów? Dlaczego asik kielichów? Co ten asik kielichów chce nam tu więcej powiedzieć dla byczków? Hmm. No idzie coś do was fajnego. Idzie coś do was fajnego, kochani. <clears throat> Idzie do was jakieś spełnienie, czy to w miłości, czy to w waszych finansach i właśnie w tym poczuciu bezpieczeństwa, ponieważ mamy dziesiątkę pentakli, która no, mówi nam o tym bezpieczeństwie, o, o, o takiej stabilnej, mocno ugruntowanej sytuacji, w której jesteśmy, czyli to są wszelkie, wszelkie, mówię też nieruchomości, tak, wszelkie, wszelkie jakieś spadki też mogą się pojawić, kochani. Natomiast bardziej wydaje mi się, że tutaj przychodzi do was coś, co uzmysłowi wam lub co wypełni jakąś waszą pustkę lub lukę, bo mamy piąteczkę pentakli, to jest, to jest kryzys finansowy bardzo często. To jest kryzys finansowy, niewystarczająca ilość pieniędzy, ale to jest też takie poczucie bycia niedostrzeganym, niewidzialnym, niedocenionym, e, pominiętym troszeczkę. E, w piątce pentakli czujemy się trosz-, troszkę samotni, tak? A tutaj no, przychodzi nam as pentakli, który być może chce wam zaoferować tą dziesiątkę. Boże, as kielichów, który chce wam zaoferować tą dziesiątkę, czyli e, pokazać wam, że może przyjdzie ktoś, kto was zauważy, kto was doceni, kto, e, kto was wesprze, kto wam e, doda skrzydeł do tego, żebyście zauważyli, że nie jesteście w takiej e, trudnej sytuacji, jak wam się wydaje, że, że macie mnóstwo, mnóstwo potencjału do tego, żeby dojść do dziesiątki pentakli, żeby mieć to zadowolenie i stabilizację, żeby wyjść z tej ósemki mieczy, tak? Może przyjdzie jakaś fajna propozycja do was. Propozycja, która niejako doda wam sił, doda wam takiego, wiecie, takiej energii kreatywności, że wam się będzie chciało, że wy dostrzeżecie te potencjały i to, że może mieć to właśnie potencjał na długie, długie lata, że to może być coś stałego, coś trwałego, tak? Coś, co wam y, nie zniknie za moment.
I co? I rozwój sytuacji. Głupiec. No świetna energia, czyli nowe początki, czyli zaczynacie ufać, czyli zaczynacie, poczekajcie troszkę wam tutaj, o, zaczynacie być może jakiś nowy etap w swoim życiu. Być może zaczynacie jakiś nowy związek. No maj jest miesiącem zakochanych, więc niektórzy z was mają na to potencjał, patrząc na kartę. Zobaczmy tego głupca. Ja mam takie odczucie, kochani, od początku tego odczytu, że część z was może czuć się troszeczkę niedowartościowana, troszeczkę taka wybrakowana, że możecie czuć, że czegoś, właśnie czegoś wam brakuje w życiu lub że wam czegoś osobiście brakuje, żeby dotrzeć do jakiegoś celu, żeby, żeby coś uzyskać w swoim życiu, na czym wam zależy. A rozwój sytuacji będzie taki, że jeżeli zdecydujecie się pozostawić te wasze przekonania o samych sobie, o tym, czego nie macie, jeżeli zostawicie jakąś przeszłość za sobą i spróbujecie zaufać życiu i spróbujecie rzucić się w, w nowe, to to może być dla was bardzo piękny początek z tym królem różdżek. Poczujecie chęci, poczujecie energię do tego, żeby, żeby to wasze życie nabrało tempa, żeby nie żyć już w poczuciu braku czy w poczuciu jakiegoś deficytu. Mamy też siłę, czyli zaczynacie oswajać się ze swoim cieniem, zamiast z nim walczyć. Czyli zaczynacie dbać o siebie. Znaczy byczki to i tak dbają o siebie. Natomiast w takim kontekście, no bo siła też mówi nam o, o, o zwróceniu uwagi na naszą kondycję fizyczną. Może wprowadzić więcej ruchu, może wprowadzić więcej spacerów, więcej kontaktu z naturą, tak? Ale siła to jest też zapanowanie nad tymi naszymi zwierzęcymi instynktami, dlatego często na karcie pojawia się kobieta, która e, trzyma paszczę lwa, e, czyli możecie zapanować być może nad tymi swoimi demonami, nad tymi swoimi lękami. Wprowadzicie więcej empatii, więcej wyrozumiałości dla samego siebie, kochani. Dla innych też, ale przede wszystkim dla samego siebie. Czyli żeby, żebyście nie wymagali od siebie cudów, żebyście nie byli dla siebie surowi, żebyście patrzyli na siebie z większą łagodnością, czułością. Mm.
Ale wy tutaj odchodzicie, odchodzicie do czegoś i stawiacie na nowe początki, na nowe, na nowe sytuacje, na nowy jakiś etap w swoim życiu. Może część z was będzie się przeprowadzać, może część z was będzie zaczynać jakąś nową pracę, może część z was będzie wchodzić w jakiś nowy związek, tak? Nie wiem, czy to już mówiłam. Jeśli tak, to przepraszam, że się powtarzam. I nabierzecie tutaj tej pewności, że macie siłę, żeby to wszystko udźwignąć. Że macie tę moc, bo jesteście silniejsi niż wam się wydaje. Eee, siła też mówi o tym, że jeśli ją opanujemy w pozytywnym aspekcie, to nie forsujemy niczego siłą, nie kłócimy się, nie wchodzimy w konflikty, nie próbujemy e, na siłę czegoś, no tak jak mówiłam, przeforsować w swoim życiu, tylko bardziej, no właśnie, poddajemy się tutaj temu, co los nam przynosi. E, mamy więcej zaufania do siebie, do tego, że jakiekolwiek, jakichkolwiek decyzji byście nie, nie podjęli, to, to wyjdzie wam to na dobre. E, bo w życiu musimy doświadczać. Jeżeli będziemy zamykać się na zmiany, to będziemy ciągle stać w miejscu i nigdy nic się nie zmieni. Cały czas będziemy powtarzać te same błędy, więc wy mam wrażenie, że tutaj w maju już dojrzewacie do tego, że czas na zmianę, czas na porządek w swoim życiu. Czas na porządek w swoim życiu. No i co wam pomoże? No właśnie pomoże wam ta decyzja. Mamy szóstkę mieczy. Dla części z was będzie to wyprowadzka. Dla części z was będzie to wyjazd za granicę. Dla części z was będzie to zmiana pracy. Dla części z was będzie to odcięcie się od, od, od pewnych osób, od pewnych miejsc. Są to zmiany. I, i te zmiany właśnie w szóstce mieczy odbywają się na zasadzie, no trochę ten głupiec tutaj wam, będzie wam pomagał. Bo tu trzeba mieć zaufanie, bo te zmiany mogą was przerażać. Mogą was przerażać, bo wszystko, co nieznane, to zawsze gdzieś w człowieku budzi strach i lęk, bo nie wiemy, co nas czeka, nie wiemy, czy konsekwencje naszych decyzji w późniejszym czasie nas nie przygniotą, ale, ale wy, jeżeli będziecie zdeterminowani, to, to tak, to, to tutaj warto podjąć się tych zmian. Dlaczego szóstka mieczy? Zobaczmy jeszcze, dopowiedzmy. No właśnie, bo dwójka buław. Dwójka buław mówi nam o zrobieniu pierwszego kroku.
O zrobienie pierwszego kroku, o tym, żeby nie stać już więcej w, w miejscu. W dwójce buław my dokładnie planujemy, co chcemy zrobić, jak chcemy zrobić, jak to ma wyglądać, gdzie chcemy się udać. E, natomiast yy, ona nawołuje nas do tego, że okej, masz plan, wiesz, co chcesz, wiesz, yy, wiesz od czego chcesz się uwolnić, a, a co nowego chcesz wpuścić, no to teraz robimy ten kroczek do przodu, do przodu i, i idziemy po to, tak? Już się nie zastanawiamy, nie, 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 nie wpadamy w wątpliwości, tylko robimy. Także u Was, co Wam pomoże, to żebyście zrobili pierwszy krok ku naprawdę dużym zmianom, jakie widzę. Dla części z Was widzę, że e, no, będziecie się decydować na wejście w jakiś związek. Mamy też dziewiątkę pentakli, <clears throat> co przeszkadza. Dziewiątka pentakli jest dla mnie taką kartą właśnie singla. Takiego, który, no, któremu jest dobrze ze sobą, który nic nie potrzebuje zmieniać, który często tam nie potrzebuje też za bardzo ludzi do tego, żeby osiągać swoje cele, swoje pragnienia. No i jest takim typowym singlem, który, który jest w takim miejscu, jakiemu odpowiada. Natomiast mamy tą kartę na pozycji, co Wam przeszkadza. I być może to jest taka Wasza strefa komfortu. Mówię tutaj do tych, którzy są singlami, kochani. Że już tak długo byliście w swojej samotności, już tak długo e, gdzieś wrośliście w tą sytuację, w, w ten swój, w swoją rutynę, w ten swój tryb życia. I też wiem, co <laughs> mówię, bo jestem właśnie w takiej, e, w takiej energii i też no z jednej strony by się chciało kogoś mieć, a z drugiej strony to nie wiadomo, jakby to było, jakby tutaj wpuścić kogoś do tego swojego życia, nie? E, Tutaj jest u Was, no mówię, w tej pozycji, co przeszkadza, no właśnie to, żebyście się otworzyli na zmianę, to, żebyście dostrzegli, że okej, sami świetnie sobie radzicie, jest Wam dobrze, ale może ta druga osoba byłaby w stanie wzbogacić Wasze życie o jakąś nową jakość, że może warto by było się tutaj jednak otworzyć na ten kontakt. To mówię dla singli, natomiast mogę też powiedzieć i odnieść się z tym do, kochani, do każdej dziedziny waszego życia, gdzie, gdzie się nie otwieracie na ludzi, gdzie jesteście tacy, taka Zosia Samosia troszkę, tak? To to wam będzie przeszkadzać w tych zmianach. Wy się powinniście teraz otworzyć właśnie na współpracę, na kontakty z innymi ludźmi, na, na pewnego rodzaju właśnie zaufanie, tak? W tych nowościach. No ale to powiedzmy sobie, dlaczego dziewiątka pentakli?
Szóstka różdżek. To samo, co na spodzie talii. Jeszcze dopowiem sobie. Piątka buław. Czekajcie, szóstka buław i piątka buław. No tu jest jakaś rywalizacja. Na pewno nie... nie... To, co mówiłam wcześniej, no to już się powtórza, tak? Bardziej stawiajcie na współpracę niż na rywalizację. E, otwórzcie się na pewne możliwości e, kontaktu z innymi, na, na pewne możliwości być może mm, współpracy z kimś. E, nie, nie róbcie sobie tego właśnie, bo słuchajcie, możecie, jasne, możecie odnieść jakiś sukces sami. Jak najbardziej. Tylko to wam może zająć dłużej czasu, mogą się pojawić pewne przeszkody, pewne wątpliwości. No z innymi ludźmi jednak jest trochę szybciej. Tylko pojawia mi się ta piątka buław, która mówi właśnie o konfliktach. Może tu być konflikt wewnętrzny. E, być może boicie się e, tego, że jak otworzycie się na jakieś nowe możliwości, to ten sukces nie będzie do osiągnięcia, albo że nie będzie przypisywany tylko wam. Bo może wy pragniecie sami osobiście dojść do czegoś, e, no i spić tą, tą piankę, tak? A tutaj no jednak, no, może boicie się konfliktów, jeżeli wejdziecie z kimś w współpracę, czy się dogadacie, czy, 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 czy sobie nie zaszkodzicie, tak? To też jest, no, też jest taka energia. I to mówię, czy to w pracy, czy, czy w jakichś nowych relacjach. Możecie się obawiać, czy, czy po prostu to da wam szczęście. Ale ja myślę, że tak. Przynajmniej karty tak pokazują. Zrób pierwszy krok. No i co? Ostateczny wynik. W ostatecznym wyniku macie dwójeczkę mieczy, czyli impas, kochani, czyli no nie wiemy, co tu robić, czy w lewo, czy w prawo, czy wejść w to, czy nie wejść, czy otwierać się na nowych ludzi, czy nie otwierać, czy podjąć się tych y, zmian, czy nie podejmować. Albo nie macie wystarczającej liczby, znaczy wystarczająco dużo informacji, aby podjąć taką solidną decyzję, że wy wiecie, że chcecie to zrobić, albo nie chcecie dostrzegać jakiejś prawdy, jesteście ślepi na jakąś prawdę, na jakieś możliwości i dlatego nie podejmujecie decyzji. Natomiast tutaj warto posłuchać swojej intuicji, warto posłuchać swojego serca, warto się e, odważyć na podjęcie tych decyzji. Dlaczego dwójka mieczy?
No bo dziewiątka mieczy. No, no bo wy się boicie. E, bo wy się boicie, bo, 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 bo za dużo tutaj myślicie, za dużo analizujecie, e, za dużo byście chcieli e, przewidzieć w tej sytuacji. Za, za dużo macie chęć kontroli, mam wrażenie. No bo jeżeli mamy skoczyć tak jak głupiec, rzucić się na głęboką wodę, to potrzeba tutaj zaufania. Tu kontrola w niczym nie pomoże, tak? Nie pomoże, może tylko zaszkodzić. Musicie się zastanowić, skąd jest potrzeba takiej, potrzeba kontrolowania wszystkiego. Na pewno z, ze strachu i z lęku, tak? I o tym mówi dziewiątka mieczy. To są nieprzespane noce, to są wręcz takie obsesyjne myśli, obsesyjne lęki, które nie dają nam spokoju. I nie wiemy, co tutaj z tym zrobić. Ale może po prostu zaufajcie i, i podejmijcie jakąkolwiek decyzję, która wynika z, z waszego serca. Jeśli czujecie, że coś ma potencjał, spróbujcie. No trudno, jeżeli nie wyjdzie, to nie wyjdzie. To będzie kolejne doświadczenie, które, które was wzbogaci, które pomoże wam bardziej zrozumieć siebie. Jeśli wyjdzie, no to macie sukces, to macie wygraną. A karty mówią, że macie tutaj duży potencjał na to, żeby coś wygrać. Czy wygrać piękną relację, czy wygrać piękny, piękny kontrakt, czy nową pracę, nowe życie. Cokolwiek by to nie było, tylko musicie zrobić pierwszy krok. To, co tutaj macie w dziewiątce mieczy, to są tylko wasze wyobrażenia, wasze lęki. To w ogóle nie, nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, która was otacza. Jeszcze dopowiemy tą dwójkę mieczy. Rycerz pentakli. Jeśli by chodziło o związki, kochani, to jest tu taka sugestia, że podejmijcie decyzję i rozwijajcie to kroczek po kroczku, pomału, bez pośpiechu. Jest tu bardzo duży potencjał na to, że to się rozwinie w coś fajnego, stałego. Tu mówiłam przy dziesiątce pentakli o tym, że to będzie trwała relacja, że to będzie, e, będzie, będzie coś fajnego dla was. Natomiast tu trzeba cierpliwości, e, tu, tu trzeba wszystko robić pomalutku, tak? Z jakimś planem.
Niczego nie przyspieszamy, tylko powoli. I to samo tyczy się każdej innej zmiany w waszym życiu. Czy się przeprowadzacie, czy, czy zmieniacie pracę, czy, czy cokolwiek innego. Rycerz Pentakli zawsze mówi o takiej cierpliwości, pracy, o stawianiu tych, wiecie, kroczek za kroczkiem, kroczek za kroczkiem. Musicie postawić ten pierwszy krok, tak? A potem pomalutku kolejny kroczek i kolejny, kolejny i kolejny. Jeżeli wchodzicie w relację, to przecież nikt wam się nie każe żenić od razu. Porandkujcie, poznajcie się, zobaczcie, do, czy się dotrzecie, czy nie. Jeśli podejmujecie pracę, to też podejdźcie do tego ze spokojem, z zaufaniem i pomalutku dajcie sobie czas i tą wyrozumiałość. Dajcie sobie czas i wyrozumiałość, bo macie siłę, żeby, żeby to ogarnąć. Tylko wasza głowa tutaj za mocno wam mąci. Macie piękne, piękne karty, piękne energie. I dacie radę. Tylko w to uwierzcie i zaufajcie sobie. No i tego wam życzę. Dobrze, kochani, kończymy z tym, bo będę się powtarzać bez sensu. Co dla singli u byczków? Co dla singli byczków? Nie wiem, czy to... No ale dobra. Co dla singli byczków? Pokój. Ha! A, może dobierzemy jeszcze jedną, co? Co dla singli byczków? Silne uczucie. Zobaczcie, jakie piękne karty, drogie single. To, co mówię, spokój w głowie, spokój w duszy, zaufanie, takie, że niech to się dzieje, niech to się dzieje pomalutku, niech to się dzieje swoim tempem. Wy też potrzebujecie, mam wrażenie, czasu na to, żeby się otworzyć w pełni, jeżeli jesteście w tej energii e, dziewiątki pentakli. Że u was to też tak szybko hop siup nie pójdzie, tak? Więc dajcie sobie czas i dajcie sobie szansę. A co w związkach u byczków? Co w związkach u byczków? Ła. Pojednanie, odbudowa. No. No dołóżmy jeszcze. Dobra, jeszcze jedną. Co dla byczków w związkach? Mam takie poczucie.
Wewnętrzny wzrost, kochani. Może wy sobie coś uświadomicie w tych związkach, może zobaczycie, że oboje macie coś tam do przepracowania, że chcecie pracować nad tą relacją, jak właśnie w tym rycerzu Pentakli, pomalutku, po troszeczku, dać sobie szansę na to, żeby zrozumieć pewne, pewne sytuacje, jakie w waszym, w waszej relacji zaistniały do tej pory, tak? No dla części z was może właśnie otworzycie się na to, żeby dać komuś drugą szansę. Na to, żeby popracować nad tą relacją. I potencjał na to jest. No i tyle, byczki. Tyle, byczki. Bardzo mi się podobało to czytanie dla was. Mam nadzieję, że wam też. E, miło mi było e, dać wam tu troszeczkę nadziei na to, że naprawdę macie fajny, fajny, fajny potencjał. Macie super potencjał. O, jeszcze wam pokażę, żeby was troszeczkę tutaj podbudować. Szóstka różdżek, Królowa Pentakli, czyli czujemy się dobrze w swoim ciele, realizujemy swoje cele, mamy to poczucie bezpieczeństwa i dziewiątka kielichów, spełnienie życzeń, kochani. Spełnienie marzeń. I lecimy z tym, tak? Także maj jest, maj jest wasz, no. Zdobywajcie ten maj, zdobywajcie te wasze nowości w głupcowej energii, bo wygląda to naprawdę apetycznie. Podzielcie się ze mną w komentarzu, jak wy to czujecie, jak wy to widzicie. Bardzo chętnie chciałabym poznać e, wasze odczucia względem tego czytania, bo jest naprawdę fajne i ja wam, no trzymam za was kciuki, kochani, no trzymam za was kciuki. I co? I dziękuję wam serdecznie za uwagę. Buziaczki, trzymajcie się i do następnego. Pa.